W tym odcinku usłyszycie o państwie stworzonym przez przypadek oraz o kilku krajach, które nie przetrwały nawet roku. Numer 10. Zjednoczone Prowincje Ameryki Środkowej. Gdy w 1823 roku powoływano Zjednoczone Prowincje Ameryki Środkowej, jego twórcy marzyli o czymś na wzór Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Powstała tam konstytucja, istniała niezależna waluta. Trzeba przyznać, że twórcy tego państwa byli naprawdę odważni. Deklarując niepodległość, postanowili się jednocześnie odciąć od wpływów Hiszpanii, jak i sąsiedniego Meksyku. Do tego marzyli o wprowadzeniu demokratycznych standardów na ziemiach, gdzie silnie trzymał się postkolonialny porządek. Państwo istniało przez 17 lat i pozwoliło się wzmocnić tworzącym je społecznościom na tyle, by po jego zniknięciu narodziły się niepodległe państwa, które znamy dziś, takie jak Honduras, Gwatemala, Kostaryka, Nikaragua czy Salwador. Niestety, idee równości obywatelskiej, podobnie jak w wielu innych miejscach na całym świecie, spotkały się z ogromnym oporem środowisk konserwatywnych oraz popierającego ich kleru wraz z posiadaczami ziemskimi. Doprowadziło to do aż dwóch wojen domowych. Pierwsza osłabiła kraj, a druga doprowadziła do jego ostatecznego rozpadu. Jako pierwszy ze związku wyszedł Honduras, a ostatni zgasił światło Salwador. Numer 9. Kalifat Sokoto. Dziś kalifat Sokoto jest częścią państwa nigeryjskiego i jednym z dwóch jego stanów z największą w kraju populacją wyznawców islamu. W 1774 charyzmatyczny islamski przywódca duchowy Usman Dan Fodio w ramach dżihadu prowadził kolejne wyprawy i powiększał kontrolowany przez siebie region. Mieszkający na nim lud Hausa założył tam szereg miast państw, które imam po kolei zdobywał. W ten sposób powstał kalifat Sokoto, którego centrum było miasto o tej samej nazwie. Przez cały XIX wiek kalifat przeżywał okres rozkwitu. Dopiero na początku XX wieku został zajęty przez brytyjskie siły, ale nie były one w stanie zaprowadzić tam własnego porządku. Owszem, formalnie kontrolowały tę ziemię, jednak faktyczną władzę wciąż sprawowali tam muzułmańscy duchowni. Po ogłoszeniu przez Nigerię niepodległości w 1960 roku kalifat Sokoto utrzymał swoje tradycyjne znaczenie. Chociaż formalnie nie jest osobnym państwem czy stanem, to potomkowie tamtejszych emirów wciąż są proszeni o radę i wsparcie przez współczesne władze ze względu na swój wpływ na lokalną społeczność. Numer 8. Republika Mahabadzka. Kraj ten istniał niecały rok. Od stycznia do grudnia 1946. Stworzyli go Kurdowie, naród, którego ziemie obecnie są podzielone między Turcję, Iran, Irak i Syrię. To jeden z największych na świecie narodów bez własnego państwa. Jeśli śledzicie politykę zagraniczną, to z pewnością pamiętacie, że po rozpoczęciu przez Rosję pełnoskalowej inwazji na Ukrainę, Szwecja postanowiła przyłączyć się do NATO. Jednak na drodze stanęła Turcja, która domagała się, by Szwedzi przestali oferować schronienie ludziom, których Ankara uważa za terrorystów. Mowa właśnie o kurdyjskich działaczach niepodległościowych. Zatem mówiąc o Republice Mahabadzkiej, Warto pamiętać, że choć istniała tak krótko i dawno temu, jest powiązana także z bieżącymi wydarzeniami na świecie. Gdy po zakończeniu II wojny światowej ZSRR próbował rozszerzyć swoją strefę wpływów na Iran, rozpoczął się tam militarny kryzys. Po jednej stronie stanął Związek Sowiecki wraz z separatystycznymi siłami azerskimi i kurdyjskimi, a po drugiej Iran wspierany przez USA i Wielką Brytanię. Stalinowi marzył się nieograniczony dostęp do irańskiej ropy naftowej, a Amerykanom i Brytyjczykom zdecydowanie nie podobała się taka perspektywa. Korzystając na osłabieniu władzy cesarstwa, którym wtedy był Iran, działacze Demokratycznej Partii Irańskiego Kurdystanu ogłosili powstanie nowego państwa. Liczyli, że pod militarnym parasolem Związku Radzieckiego uda się im wywalczyć niezależność. Jednak gdy pod koniec roku Sowieci podpisali porozumienie z cesarstwem i wycofali swoje wojska, republika szybko została odbita przez Iran. Przywódców kurdyjskich uznano za zdrajców stanu i skazano na karę śmierci. Numer 7. Republika Pińczowska. Państewko, o którym mowa, zaistniało na mapie Europy dwa razy i za każdym razem był to naprawdę krótki czas. Po raz pierwszy o republice głośno było przez 6 tygodni pod koniec 1918 roku. To czas końca I wojny światowej i narodzin II Rzeczypospolitej, kiedy na wielu terenach do głosu dochodziły trzymane do tej pory żelazną ręką masy chłopskie i robotnicze. W świętokrzyskim Pińczowie grupa cywili wspieranych przez lokalną straż pożarną przejęła kontrolę nad miastem i okolicą. Bez walki poddały im się wojska austro-węgierskie. Głównym ogniskiem zapalnym buntu był jednak nie Pińczów, a wioska Rosiejów, gdzie doszło do strajku rolnego. Do przejęcia Pińczowa ludzi prowadził Jan Lisowski, przez niektórych historyków posądzany o powiązania z radzieckimi bolszewikami. Lisowski miał być nazywany przez swoich kamratów cysorzem i roztaczać wokół siebie legendę obrońcy ciemiężonych chłopów, który nie boi się postawić panom, armii i klerowi. Nie brakuje jednak głosów badaczy, wedle których raczej interesowało go głównie rozbójnicze życie. Ostatecznie bunt stłumiono i Lisowski został aresztowany. To pierwsza odsłona Republiki Pińczowskiej. Druga, nawiązująca do poprzedniej nazwą, powstała w 1944. Obszar został wyzwolony spod niemieckiej kontroli przez połączone siły Armii Krajowej, Armii Ludowej i batalionów chłopskich. Udało się go utrzymać w okresie od 24 lipca do 12 sierpnia. Później siły polskie zmuszone zostały do przejścia do podziemia przez przeważającą siłę niemieckiej kompanii karnej, którą wysłano do odzyskania terenu. Numer 6. Mandżukuo. Konflikty między Japonią a Chinami mają wiele wieków krwawej historii. Jednym z ich epizodów jest powstanie Mandżukuo. To marionetkowe państwo zostało założone w 1931 roku, gdy japońska armia zajęła Mandżurię. Choć było to sprzeczne z umowami międzynarodowymi, Zachód nie zareagował. Już w 1932 roku na czele nowo powołanego do życia państwa stanął prezydent, który 2 lata później obwołał się cesarzem.
Aisin Gioro Pui był faktycznym spadkobiercą korony Cesarstwa Chińskiego. Jednak gdy miał 6 lat, jego rodzina zrzekła się władzy w jego imieniu w zamian za gwarancję bezpieczeństwa ze strony rewolucjonistów. To właśnie jego Japończycy wyznaczyli na władcę Mandżukuo, tak żeby zapewnić sobie sojusznika na podbitych ziemiach. Trwały tam rządy terroru, które uskuteczniała japońska policja wraz z żandarmerią wojskową. Mandżukuo zniknęło z mapy po II wojnie światowej. Numer 5. Bawarska Republika Rad. Ta historia zaczyna się od strzału. Kula wystrzelona 21 lutego 1919 roku przez Antona Arcovali zabiła jadącego do parlamentu Kurta Eisnera. Ofiara zabójstwa to socjaldemokratyczny polityk, krytyk działań Niemiec podczas I wojny światowej i pacyfista. Jego zabójcą był skrajnie prawicowy aktywista. Od kilku miesięcy w Niemczech trwała fala zrywów rewolucyjnych, dziś wspólnie określana jako rewolucja listopadowa. W Bawarii znalazło się jej silne ognisko, którego efektem było powołanie Wolnego Państwa Bawaria, na czele którego stanął Eisner w roli premiera i szefa dyplomacji. Wedle historyków planował niedługo złożyć urząd, jednak nie zdążył. Śmierć Eisnera doprowadziła do przestawienia rewolucji na nowy tor i wzmożenia aktywności radykalnych grup, tak prawicowych, jak i lewicowych. To wydarzenie było także powodem proklamowania Bawarskiej Republiki Rad, rządzonej przez komunistów. Nie miała ona łączności z międzynarodówką komunistyczną, natomiast rządzący nią liczyli, że na fali lokalnych sukcesów w umacnianiu władzy uda im się szybko zdobyć wsparcie węgierskich i austriackich komunistów. Przeliczyli się. Wojska austriackie stłumiły powstanie w Wiedniu, a do Węgier wkroczyły wojska rumuńskie, które stłamsiły tamtejszą rewolucję. Ostatecznie 30-tysięczny kontyngent Republiki Weimarskiej wkroczył do Bawarii i położył kres Republice Rad. Istniała niecały miesiąc, od 6 kwietnia do 3 maja 1919 roku. Jak wyglądało w niej życie? Chaotycznie. Ruchy i partie wewnątrz szeroko pojętej lewicy walczyły o przewagę polityczną. Wydawano rozkazy, które za chwilę były znoszone. Do tego zarówno żywność, jak i surowce były rekwirowane na potrzeby Republiki Rad i trafiały do armii zamiast do ludności. Komuniści szybko stracili poparcie społeczne. Numer 4. Królestwo Zulusów. Chaka był jednym z najważniejszych zuluskich władców. Żył na przełomie XVIII i XIX wieku. Mając 29 lat, w 1816 roku został przywódcą swojego plemienia i zaczął wprowadzać reformy. Scentralizował administrację, zaczął szkolić armię, opracował jej taktykę i uzbrojenie. Stworzone przez niego siły nie miały sobie równych w południowej Afryce i szybko Czaka zjednoczył pod swoimi rządami wszystkie zuluskie plemiona. Dobrze wyszkoleni wojownicy potrafili stawiać także skuteczny opór Brytyjczykom oraz Burom, którzy starali się powiększać swoje kolonie. Zmierzch królestwa zbiegł się z tragedią Czaki. Gdy zmarła jego ukochana matka, wpadł w stan, który trudno określić inaczej niż szaleństwo. Masowo wydawał wyroki śmierci, których nie szczędził także do tej pory zaufanym i bliskim towarzyszom. Już wcześniej, będąc królem, dorobił się pewnej ilości przeciwników i wrogów, jednak teraz ich liczba zaczęła rosnąć. To jednak nie wszystko. Miał ponoć wydać nakaz, by żadne ziarno nie mogło zostać posadzone przez rok pod karą śmierci, żadne mleko nie mogło być zebrane przez rok pod karą śmierci, żaden mężczyzna nie mógł spać z kobietą przez rok pod karą śmierci. Ostatecznie Czaka został zabity przez swoich przyrodnich braci, a wraz z jego śmiercią zakończyła się historia Królestwa Zulusów, które przetrwało jeszcze kilka dekad, jednak nie było już tak silne jak pod rządami pierwszego króla. Ostatecznie ujarzmili je Brytyjczycy, choć walki z Zulusami o dominację na tym terenie toczyły się jeszcze przez wiele lat. Numer 3. Wolny stan Icaria. Zamieszkana przez ludzi od około 9000 lat wyspa Icaria ma długą i bogatą historię. Wedle tradycji mityczny Ikar miał spaść właśnie na jej teren po tym, jak wzniósł się zbyt wysoko i słońce stopiło wosk spalający jego skrzydła. To także miejsce, które przez wieki zmieniało swoją przynależność. Pierwotnie grecka była m.in. kolonią genueńską i posiadłością Joanitów, aż w 1521 została podbita przez Turków. My jednak skupimy się na krótkim, ale wyjątkowym okresie jej dziejów. W 1912 roku przez około 5 miesięcy istniało tam wolne państwo Ikarii. Powołali je do życia powstańcy greccy, którzy chcieli się wyrwać spod tureckiego jarzma. Udało im się zająć garnizon i przejąć władzę. Mimo krótkiego czasu istnienia, wolna Ikaria zdążyła przyjąć własny hymn, flagę, a nawet drukowała znaczki pocztowe. Największym problemem malutkiego kraju były dostawy żywności. Realizowano je za pomocą Kleopatry, jedynego okrętu wojennego ikaryjskiego wojska. Pod koniec 1912 roku Ikaria stała się częścią Królestwa Grecji. Dziś znana jest z tego, że jej mieszkańcy średnio dożywają 90 lat i są najbardziej długowieczni w kraju, jeśli nie w Europie. Z czego może to wynikać? Jedni mówią, że to morskie powietrze i słońce, inni, że dieta śródziemnomorska, a kolejni uważają, że to unikanie stresu, czego nauczyły ich poprzednie burzliwe wieki. Numer 2. Królestwo Aszanti. Dziś nazwa Aszanti odnosi się przede wszystkim do plemienia, które jest najliczniejszą grupą etniczną w Ganie. W średniowieczu jednak była to także nazwa prawdziwego imperium afrykańskiego. Fascynujące jest to, że tożsamość i legenda tego królestwa łączy się z artefaktem, jakim jest Złoty Tron, zwany inaczej Złotym Stolcem. Przedmiot ten miał gromadzić w sobie duszę narodu, Tak żyjące, jak i te w zaświatach. W tym jednym przedmiocie skupiała się zbiorowa świadomość, siła i dzieje całej cywilizacji. Miał zostać sprowadzony bezpośrednio z niebios przez najwyższego kapłana i przekazany królowi plemion zjednoczonych pod jego berłem. Odebranie złotego stolca Ashanti wedle legend oznaczało sprowadzenie na nich zagłady. Królestwo przez cały XIX wiek walczyło z Wielką Brytanią oraz jej afrykańskimi sojusznikami. Ostatecznie białym udało się podbić królestwo, jednak w 1926 najpierw przekazali królowi na powrót ceremonialną kontrolę nad ludem, a w 1935 uznali go za pełnoprawnego przywódcę swej grupy etnicznej. Lud Ashanti zamieszkuje Ganę, a jego populacja liczy około 10 milionów osób. Numer 1. Republika Cospaii. Czy można przez przypadek powołać do życia państwo? Jak widać, dla ludzkości nie ma rzeczy niemożliwych. Ta historia rozpoczyna się w 1440 roku. Z powodu błędów dokumentacji sprzedaży ziemi przez państwo kościelne Republice Florencji na mapie pojawiła się Republika Cospaii. Państewko o powierzchni niewiele ponad 3 km2 było de facto ziemią niczyją między dwoma krajami. Żeby było jeszcze zabawniej, zarówno Florencja, jak i państwo kościelne niespecjalnie się tym przejęły i najwyraźniej nie zależało im na uregulowaniu tego stanu rzeczy. Zatem w 1484 formalnie uznały Kospaję za odrębny twór państwowy. Większość krajów, o których wam opowiedziałem, przetrwała kilka miesięcy, może lat. W tym przypadku jednak jest zupełnie inaczej. Republika Cospaii zniknęła z mapy dopiero po prawie 400 latach. Została podzielona między Toskanię a państwo kościelne. Stawiano tam na pełną wolność obywateli. Państwo nie miało policji i wojska, było zarządzane przez Radę Starszych i głowy rodzin. Dodatkowo Republika Cospaii pozostawała wolną strefą ekonomiczną, nie nakładając na towary z zewnątrz żadnych ceł. Siłę 250-osobowej społeczności stanowiło to, co uprawiano w granicach Cospaii, a był to tytoń. Uprawa i przetwarzanie tytoniu były wówczas obłożone zakazem przez papieża, a niezależna od niego republika nie musiała się tym martwić. Dzięki temu stała się prawdziwym monopolistą tytoniowym w regionie. Niestety, po wielu latach stało się to magnesem dla przemytników, oszustów i innych przestępców uciekających przed odpowiedzialnością, a to przełożyło się na degradację państwa. Co ciekawe, po włączeniu do państwa kościelnego mieszkańcom nie odebrano prawa do uprawy tytoniu i tradycja pozostała żywa. I widocznym śladem jest także flaga republiki, gdzie czarny kolor symbolizuje właśnie tytoń. I to już wszystko na dziś. Gdybyście mogli odwiedzić któreś z miejsc opisanych w odcinku w czasach, w których istniały, jakie byście wybrali? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i widzimy się wkrótce. Piona!